Dzień dobry Państwu, Beata Chmielowska. Na początek kwitnąca wiadomość. Mimo panujących ostatnio chłodów na Mazurach zaroiło się od maków. Zielone dotychczas pola w okolicach Ełku za sprawą tych czerwonych kwiatów zmieniły kolor. Maki oprócz urody mają wiele leczniczych właściwości. Zmniejszają kaszel, a także działają uspokajająco. Jutro wszędzie raczej pogodnie, jedynie po południu na wschodzie i w Małopolsce może trochę popadać deszcz. Będzie cieplej od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Poniedziałek, trzeciego czerwca, zapraszam na Teleexpress.
Trzy dożywocia za brutalne zabójstwo w Kredyt Banku wymierzył Warszawski Sąd Okręgowy. Już tylko godziny dzielą nas od pierwszego meczu polskiej reprezentacji na piłkarskich Mistrzostwach Świata. Rusza rządowy program Pierwsza Praca, który ma pomóc znaleźć pracę tegorocznym absolwentom. W Teleexpressie powiemy, dlaczego unieważniono nową maturę w jednej z wrocławskich szkół. Będzie też o grubych rybach, ale nie Bałuckiego, który z Jeziora Łańskiego ciągnęli aktorzy.
Trzy dożywocia za brutalne zabójstwo trzech kasjerek i strażnika w Kredyt Banku wymierzył Warszawski Sąd Okręgowy. Sprawcy działali z motywów zasługujących na szczególne potępienie, tak uzasadniono wyrok. Sąd nie uwzględnił jednak żądania prokuratora, by zabójcy mieli możliwość ubiegania się o przedterminowe zwolnienie dopiero po pięćdziesięciu latach. Wyrok nie jest prawomocny.
Grzegorz Esz będzie mógł się ubiegać o przedterminowe zwolnienie po czterdziestu latach, Krzysztof M. po trzydziestu pięciu, a Marek R. po dwudziestu pięciu.
W zasadniczych zarzutach wyrok albo nie odbiega wcale, albo w bardzo niewielkim stopniu odbiega od wniosków prokuratora złożonych na rozprawie.
Podkreślił wyjątkową brutalność morderców.
Grzegorz Szelest, posługując się bronią palną, oddał z niej trzy strzały z pistoletu uszkodzenie mięśni grzbietu i
Grzegorz Esz to on wykonał wyrok na niewinnych ludziach. Strzelił do strażnika, potem strzałami w głowę zabił kasjerki. Umierały po kolei. Musiały patrzeć, jak obok giną koleżanki.
Grzegorz Szelest ukrywa się konstytucja
Jak powiedział zabójca, dla pewności uderzył jej jeszcze kolbą.
Jak mocne były te uderzenia, świadczy dokumentacja, która się znajduje, fotograficzna w materiałach sprawy. Kolba pistoletu aż się prawie rozpadła. Pistoletu kaliber trzydzieści pięć samodziałowej wykonanego na bazie pistoletu trzydziestu pięciu lat.
O Grzegorz Esz biegły psychiatra napisał: śpi spokojnie, to znaczy odpoczywa. Jeśli wyjdzie, zrobi to jeszcze raz. To, co najbardziej uderzyło w tej sprawie, to beznamiętność morderców, brak jakichkolwiek emocji.
Na w ramach na podstawie artykułu sto czterdzieści
Trzeba zapobiegać, żeby więcej nie płakały matki, ojcowie, mężowie, wnuczki, córki. Ja jestem tylko teściową, ale zginęła mi najdroższa osoba. Niepotrzebnie.
Rady Łódzkiej że po uprzednim wykorzystaniu faktu zatrudnienia Krzysztofa Matuszczyka jako pracownika ochrony
Obserwatorzy procesu zapamiętają nieruchome twarze morderców, twarze maski, spod których nie widać było żadnej skruchy. Słuchając swoich wyjaśnień czy oglądając nagrania z wizji lokalnej, zachowywali się, jakby oglądali jakiś niedotyczący ich film. Także dziś wyrok nie zrobił na nich żadnego wrażenia. Obrona zapowiedziała apelację.
proszę oskarżony usiądzie w imieniu.
Niespełna dwadzieścia jeden godzin dzieli nas od pierwszego meczu polskiej reprezentacji na piłkarskich Mistrzostwach Świata. Po szesnastoletniej przerwie przeciwnikiem naszej drużyny będą współgospodarze mundialu Koreańczycy.
Dzisiaj polscy piłkarze przyjechali do Busan. W hotelu odbyło się uroczyste powitanie biało-czerwonych. Były okrzyki w języku polskim, były napisy i życzenia zwycięstwa. Nasi reprezentanci trenowali na przepięknym stadionie w Busan, który może pomieścić pięćdziesiąt sześć tysięcy widzów. Trening trwał około godziny. Wszyscy są zdrowi, a trener Jerzy Engel w dniu jutrzejszym poda skład, w jakim wystąpią nasi reprezentanci. Zainteresowanie spotkaniem jest bardzo duże. Na widowni będzie spora grupa polskich kibiców. Mecz obejrzy także prezydent Aleksander Kwaśniewski, który przyleciał do Seulu, by prowadzić rozmowy z przedstawicielami środowisk gospodarczych Korei.
Polska i Ukraina mają pokonać bariery na drodze do lepszej współpracy gospodarczej. Takie zapewnienia padły w Rzeszowie na szczycie gospodarczym obu krajów. Uczestniczyli w nim premierzy Leszek Miller i Anatolij Kinach. Szef naszego rządu będzie gościem Monitora Wiadomości o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć.
Obroty handlowe między Polską a Ukrainą rosną. Za wschodnią granicą działa prawie dwa tysiące spółek z udziałem polskiego kapitału. Mimo to nie brakuje problemów. Największe to niedopasowane przepisy i wysokie cła. Uczestnicy szczytu zapowiedzieli, że będą wzajemnie uznawać certyfikaty na towary. Ukraina chce, by po wejściu Polski do Unii współpraca między nami układała się tak samo dobrze, a może jeszcze lepiej. Polska zainteresowana jest udziałem w budowie rurociągu Odessa-Brody-Gdańsk. Rusza rządowy program Pierwsza Praca. Ma pomóc tegorocznym absolwentom w znalezieniu zatrudnienia. Jest to pół miliona osób. Nie wszystkie pomysły już weszły w życie, nad niektórymi pracuje jeszcze parlament. Zgodnie z programem będzie można między innymi wziąć kredyt na założenie firmy i zakup sprzętu. Przez rok młody przedsiębiorca będzie zwolniony z płacenia składek na ubezpieczenie emerytalne. Pomocą mają być staże i szkolenia. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej ministerstwa. Ponad dwustu pracowników Huty Łaziska przez dwie godziny blokowało drogę łączącą Katowice ze Skoczowem i Wisłą. Hucie już za miesiąc grozi zamknięcie. Wielki piec wygaszono w kwietniu, bo zabrakło prądu. Poszło o wysokość opłat przesyłowych. Huta uznała, że są za wysokie i przestała płacić Górnośląskiemu Zakładowi Elektroenergetycznemu. Ten odciął zasilanie. Ponad osiemset hutników może stracić pracę już pod koniec lipca. Sąd Gospodarczy w Opolu ogłosił upadłość należącej do D U fabryki samochodów Nysa Motor. Pracownicy od początku roku nie dostają wypłat. Prawie miesiąc okupują firmę, a sześcioosobowa grupa podjęła strajk głodowy. Trzech głodujących trafiło do szpitala. Strajkujących nie zadawala ogłoszenie upadłości. Zdają sobie sprawę, że z funduszu świadczeń gwarantowanych nie dostaną prędko pieniędzy. Zapowiadają zaostrzenie głodówki.
Wciąż nieznani są sprawcy makabrycznego podwójnego zabójstwa w Kościerzynie. Dziecko, które zabójca oszczędził, mordując jego matkę, czuje się dobrze. Policja sprawdza wszystkie tropy, ale na razie śledztwo nie wyjaśnia, dlaczego doszło do takiej tragedii.
Dziś tylko płonące świece przypominają o sobotniej tragedii. Policja całą niedzielę i poniedziałek przeszukiwała tereny. Psy podjęły trop i wskazały kierunek ucieczki sprawców. Trwają poszukiwania broni, gdyż potwierdziły się wstępne przypuszczenia, że kobiety zastrzelono. Sklep znajduje się w centrum miasta przy chętnie uczęszczanym deptaku. Działał dopiero od miesiąca. W kasie nie mogło być dużo pieniędzy, prawdopodobnie nie więcej niż sto złotych. Zamordowane kobiety były siostrami. Starsza osierociła sześcioro dzieci. Policja złapała podejrzanego o morderstwo szesnastoletniej Karoliny z Wałbrzycha. Dziewczynę zamordowano w czwartek. Podejrzany przyznał się do gwałtu i zabójstwa. Szesnastolatka wyszła z psem na spacer. Chciała nazrywać kwiatków. Podczas wizji lokalnej podejrzany szczegółowo opisał i odtworzył przebieg zdarzenia. Mord był wyjątkowo brutalny.
Na wiele miesięcy przed zamachami z jedenastego września amerykańska Centralna Agencja Wywiadowcza miała informację o grożącym niebezpieczeństwie. Takie rewelacje podał tygodnik Newsweek.
Według magazynu C I A wiedziało o przyjeździe do Stanów Zjednoczonych dwóch terrorystów Al-Kaidy. Najwyraźniej jednak zignorowała ten fakt, nie przekazując informacji F B I. Przez wiele miesięcy terroryści żyli spokojnie w U S A. Obaj zginęli w samolocie, który spadł na Pentagon. W najbliższy czwartek nieudolnością C I A i F B I, służb, na które amerykańscy podatnicy łożą dziesiątki milionów dolarów rocznie, zajmie się Kongres. Pożar w pałacu Buckingham nie zakłócił jubileuszu królowej Elżbiety drugiej. Ogień szybko ugaszono i nie wyrządził większych strat. Pierwszy raz od drugiej wojny światowej z pałacu ewakuowano cały personel. Królewska rodzina była w tym czasie poza Londynem. W południe królowa Elżbieta druga i książę Filip obejrzeli na zamku Windsor parę, paradę wojskową. Wieczorem będą na koncercie gwiazd muzyki pop w ogrodach pałacu Buckingham. Co najmniej jedna osoba zginęła, a ponad czterysta straciło dach nad głową, kiedy w Petersburgu runęła ściana dziewięciopiętrowego bloku. Nie wiadomo, co było przyczyną katastrofy. Być może ogromny pożar i zawalenie domu spowodował wybuch gazu. Na szczęście prawie wszystkich mieszkańców udało się w porę ewakuować. Nie wyklucza się jednak, że pod gruzami są jeszcze ludzie. Na zatłoczonej autostradzie we wschodniej Anglii wylądował dwumiejscowy odrzutowiec. Nie było to jednak awaryjne lądowanie. Prawdopodobnie zawiodły hamulce i maszyna wypadła na autostradę z pobliskiego lotniska. Pilot zginął na miejscu. Cudem samolot nie zderzył się z samochodami. Wtedy ofiar byłoby znacznie więcej.
Okręgowa Komisja Egzaminacyjna we Wrocławiu unieważniła pisemny egzamin maturalny w jednej ze szkół na Dolnym Śląsku. dwadzieścia jeden osób pisało bowiem matematykę z tej samej ściągi, dwóch innych uczniów ściągało na chemii. Komisja nie ujawnia, o którą szkołę chodzi.
Sprawa dotyczy wyłącznie uczniów, którzy wybrali tak zwaną nową maturę. Na dwadzieścia cztery osoby zdające w jednej sali tylko trzy pisały samodzielnie. Arkusze z zadaniami sprawdzali niezależni egzaminatorzy z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Wszystkie prace były zakodowane, egzaminatorzy nie znali nazwisk uczniów. Zespół ekspertów potwierdził przypuszczenie egzaminatora, który wykrył oszustwo. Policjanci bez zgody rektora Zielonogórskiego Uniwersytetu będą mogli interweniować, jeśli dostaną sygnał, że na terenie uczelni dzieje się coś złego. Będą też częściej patrolować okolice i obiekty uczelni, między innymi akademiki. Studenci mówią, że to ingerencja w ich prywatność. Policja od dawna współpracuje z uniwersytetem. Pierwszy raz jednak na poważną skalę. Dotychczas bez wyraźnej zgody rektora funkcjonariusze nie mogli wejść na teren uczelni. Zabraniała tego ustawa o szkolnictwie wyższym.
trzydzieści godzin czekają na przekroczenie granicy kierowcy tirów w Dorohusku i Koroszczynie. Takie kolejki tworzą się zawsze po długim weekendzie. W Dorohusku stoją głównie ukraińskie tiry. Kierowcy boją się o przewożone towary spożywcze. Narzekają też na polskie i ukraińskie służby celne. Celnicy tłumaczą, że nie są w stanie odprawić więcej aut. Zaskakujące wyniki przyniosła kontrola Państwowej Inspekcji Handlowej na Śląsku. Prawie wszystkie sklepy i supermarkety sprzedawały nieświeże ryby. Inspektorzy sprawdzili jakość towaru w dziewięciu śląskich miastach. Tylko jeden sklep był bez zarzutu. W pozostałych na półkach pojawiły się ryby, które od kilku tygodni nie nadawały się do jedzenia. Co robili sprzedawcy, by poprawić wygląd nieświeżych ryb? Na przykład nacierali je wodą utlenioną.
Profesorowie Tadeusz Gromada, Leopold Unger i Światosław Świacki zostali nominowani do nagrody imienia Andrzeja Drawicza. Laureata poznamy dwudziestego czerwca.
Kapituła wybierała nominowanych spośród dwudziestu dziewięciu kandydatów. Wyłonieni starają się przełamywać stereotypy związane z Polską i Polakami. Nagroda imienia Andrzeja Drawicza przyznawana jest trzeci raz. Dostaną ją osoby, które promują dziedzictwo kulturowe i kierują się zasadami poszanowania odrębności i tolerancji. Dotychczas wyróżniono Milana Tada i Normana Davisa. Poznański Ośrodek Telewizji Polskiej świętuje jubileusz czterdziestopięciolecia. Na starcie były tam zaledwie dwie kamery. W pierwszym roku program ukazywał się cztery razy w tygodniu. Tu powstawała między innymi muzyka Małego Kranu z niezapomnianymi Zenonem Laskowikiem, Bogdanem Smoleniem i orkiestrą Zbigniewa Górnego. Dziś sztandarowymi produkcjami poznańskiej telewizji są regionalny program informacyjny Teleskop oraz Telekurier. Najczęściej niewymiarowe okonie wyławiali z Jeziora Łańskiego wędkujący aktorzy w zawodach imienia Jeremy Stępowskiego. Branie było słabe, ale humory znakomite. W zawodach wziął udział dwudziestu artystów, wśród nich zapaleni wędkarze Marian Opania i Wiktor Zborowski. Aktorzy mogą pozazdrościć brania naszej narodowej reprezentacji, która we Włoszech podczas Pucharu Świata w połowie pstrąga na spinningu zajęła drugie miejsce.
W Teleexpressie informacje muzyczne. Jutro pierwszy mecz na piłkarskich Mistrzostwach Świata rozegra reprezentacja Polski. Nasi artyści i oczywiście redakcja Teleexpressu trzymają kciuki za biało-czerwonych. Mamy też prezent dla piłkarzy. Szczegóły Hirek Wrona i jego goście.
Dzień dobry, dziś gośćmi Teleexpressu są Jacek Caba i zespół Golden Life. Wspólnie nagraliście piosenkę Futbolówka. Jak doszło do waszej współpracy?
Całkiem prosto. Wszyscy jesteśmy z nadmorza, wszyscy kibicujemy polskiej reprezentacji i razem gramy.
No i gramy w nogę, gramy w nogę razem.
Gramy w nogę.
A kto będzie mistrzem świata?
Mistrzem świata będzie oczywiście Polska, no a kto ma być mistrzem świata?
Polska gola!
W Teleexpressie Jacek Caba, Golden Life i Futbolówka.
W Rzeszowskim Teatrze trwają artystyczne urodziny profesora Józefa Szajny. To bardzo wszechstronny twórca, jest malarzem, grafikiem, teoretykiem teatru i reżyserem. Jeden z najwybitniejszych twórców współczesnego teatru obchodzi osiemdziesięciolecie urodzin i pięćdziesięciopięciolecie pracy.
Inscenizacją sztuki Józefa Szajny de Balage rzeszowscy aktorzy dziękowali za wspólną pracę. Urodzinowa wersja spektaklu była pełna humoru w stylu mistrza. Po spektaklu w strugach deszczu jubilat przejechał bryczką ulicami rodzimego miasta. Pracę artysty wystawiono w Szajna Galerii w Rzeszowskim Teatrze. Do Wrocławia przyleciał światowej sławy reżyser teatralny Peter Brook. Na scenie Teatru Świebodzickiego pokaże swoją ostatnią premierę Le Costume, czyli garnitur afrykańskiego twórcy Kana Tembiego. To historia małżeńskiej zdrady i zaskakującego sposobu zemsty, zagrają francuscy aktorzy. Na wszystkie trzy spektakle bilety sprzedano już dwa tygodnie temu. To pierwsza od trzydziestu lat sztuka Petera Brooka wystawiona w Polsce.
FIFA na wniosek P Z P N zgodziła się, by polscy piłkarze występujący na Mistrzostwach Świata mieli na koszulkach nazwiska w wersji oryginalnej. Wbrew wcześniejszym informacjom nie będzie więc Klosa, Rzasy, Zewlakowa i Baka, tylko Kłos, Rząsa, Żewłakow i Bąk. Trudne było. W czwartym dniu turnieju Brazylia wygrała z Turcją dwa do jednego, Meksyk z Chorwacją jeden do zera, a Włochy z Ekwadorem dwa do zera.
W pierwszym meczu grupy C Brazylijczycy grali z Turkami. Nieoczekiwanie do przerwy czterokrotni mistrzowie świata przegrywali zero do jednego po bramce Hasana Sasa. W drugiej połowie po podaniu Rivaldo wyrównał Ronaldo. Cztery minuty przed końcem meczu koreański sędzia za faul Ozalana na Luizao przed linią pola karnego podarował Canarinhos jedenastkę. Na bramkę zamienił ją Rivaldo. Turcy kończyli mecz w dziewięciu po dwóch czerwonych kartkach dla Ozalana i Unsala. Dwa mecze rozegrano w grupie G. W pierwszym Meksyk pokonał Chorwację jeden do zera. Zwycięską bramkę w sześćdziesiątej minucie z karnego strzelił Blanco. Zadedykował ją swojej zmarłej niedawno matce. W Sapporo Włochy wygrały z Ekwadorem dwa do zera. Obie bramki padły w pierwszej połowie. Strzelił je napastnik Interu Mediolan Christian Vieri. W tabeli grupy G prowadzą Włochy przed Meksykiem, Chorwacją i Ekwadorem.
Dzisiaj to wszystko. Kurier w regionalnej trójce już za piętnaście minut, a my spotkamy się jutro o siedemnastej. Do widzenia.